Dum, dum, du, du, dum, dum, du, du, dum, dum, du, dum, dum, du, du, dum, dum, du, du, dum, dum, du, dum, dum, du, du, dum, dum.
Właśnie idziemy z piekarni.
Dum,
Ja, Robercik, Maciek. Ja, czyli Dębiec.
Dum, du, rum,
Bułeczki w woreczkach. Ciasteczka w woreczkach, zawinięte. Robercik pstryka. Jak to zwykle codziennie idziemy. Zbajzlowani. Jest sympatycznie. No i na razie przerwę swoją audycję. Teraz solo Robercika. Proszę bardzo.
Du, dum, dum, du, dum, dum, dum.
Mokro jest, lecz my nie poddajemy się. Deszcz nie robi nic.
O nic.
Idziemy wciąż, z ciastem wciąż.
Wciąż,
Najważniejsze, by smak był na to, co niesiemy do domu.
Ale bułkę, bułkę dej,
Dej, dej, dębiec bułkę dej, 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 dębiec bułkę dej, dej, bułkę dej, dej, bułkę dej.
I przestaje padać, panowie, panie. Jest coraz lepiej. Robercik śpiewa w tle. Jest bardzo sympatycznie.
Dębiec dej,
No co tu dużo mówić, no. Jesteśmy bardzo zadowoleni z życia. A ja już mam chętny na ciasto. Naprawdę bym zjadł to ciasto całe, wchłonąłbym w siebie. Tak, żeby mi urosły cycki i brzuch. Dosłownie będę karmił dzieci. Będę karmił dzieci. Moim własnym sutkiem. Niestety inne moje części ciała nie są przystosowane do karmienia. Chociaż gdyby łysy tu był, może by załyczył białej śmietany. Ale cóż, on mnie nie podnieca. No i słuchamy teraz solówki Robercika. Przerywamy audycję ze względu na fałszowanie pana Robercika, ale no cóż, Robercik się spalił, Maciuś się dalej trzyma, Maciuś podkładowiec, Robercik tekściarz śpiewany, ja tekściarz mówiony. Dziękujemy bardzo za audycję, zapraszamy ponownie. Do widzenia.